Pierwszy dzień Pucharu Świata za nami. E, powiedz, jak możesz podsumować to, co dzisiaj się wydarzyło na e, macie?
Ja bardzo się cieszę, że, że udało nam się zdobyć medal. Szkoda, że to jest e, tylko e, jeden medal. E, można powiedzieć też, że aż jeden. W zeszłym roku e, turniej był męski, nie udało się walczyć we wszystkich kategoriach e, żadnego krążka. Dziś już po pierwszym dniu Ewa Konieczny zdobyła srebrny medal. Mm, to jest ogromny wynik, e, szczególnie, że przed nami e, za trzy miesiące zaczynają się już kwalifikacje olimpijskie. Myślę, że to ją bardzo wzmocni psychicznie i, i mam nadzieję, że w kolejnych turniejach będzie potwierdzała tą swoją wysoką formę.
Jak myślisz, czy takie turnieje tutaj teraz nad kilk... niedługo będą Mistrzostwa Europy? To jest taka jakby kwalifikacja?
W pewnym sensie na pewno tak. Żeby być reprezentantem kraju na Mistrzostwach Europy, trzeba mieć przynajmniej jeden medal z takich, z takich zawodów. Trzeba się pokazać z dobrej strony. Nie jest tak jak jeszcze kilka lat temu, kiedy reprezentantem mógł być najlepszy zawodnik z kraju, wystarczyło, że był mistrzem Polski. Ten turniej jest dla wielu przede wszystkim zawodników młodych szansą sprawdzenia, jak daleko im, jak dużo im jeszcze brakuje do czołówki, do czołówki światowej. I część niestety młodych zawodniczek dzisiaj nie podołała, ale myślę, że to im pokaże, że przed nimi jeszcze dużo ciężkiej pracy. A Ewka pokazała, że, że można osiągać te medale i myślę, że, że w tej chwili one też się zmobilizują. No i w przyszłym roku mamy męski turniej, ale za dwa lata mam nadzieję, że te młode dziewczyny już będą bardziej dojrzałe i tych medali będzie więcej.
Ja tak zapytam, teraz jest dość Puchar Świata, to jest dość duże wydarzenie. Jak myślisz, jak media się tym zajmują, jak podchodzą do sprawy judo, generalnie takich wydarzeń w Polsce? Czy jest jakaś telewizja, która to transmituje na żywo?
No, judo nigdy nie było sportem, który był jakoś bardzo kochany przez, przez media. No, wynika to z tego, że może być może właśnie dużego, że nie jest aż tak duże zainteresowanie naszą dyscypliną sportu. Ja myślę, że najbardziej nam brakuje wyniku. No jeszcze kilka lat temu, no przed teraz Kamilem Stochem, ale przede wszystkim przed Adamem Małyszem, tak dużo osób nie oglądało transmisji Pucharu Świata w skokach narciarskich. Czy, czy, czy nikt chyba w Polsce się nie interesował biegami narciarskimi?
No dokładnie tak było.
I, i myślę, że tak samo jest judo. Brakuje, brakuje nam jakiegoś dużego wyniku, najlepiej jakiegoś przynajmniej jednego zawodnika, który będzie przez kilka lat na tych najważniejszych imprezach, mam tutaj na myśli Mistrzostwa Świata, Igrzyska Olimpijskie, punktował. Najlepiej, żeby to był złoty medal Igrzysk Olimpijskich. Wtedy e, dokładnie tak i, i wtedy mielibyśmy prawdopodobnie e, dzisiaj może nawet transmisję e, na jakimś publicznym kanale.
Siłą rzeczy zwrócił uwagę.
E, te zawody są transmitowane, ale bezpośrednio na cały świat e, w internecie i można to śledzić. Myślę, że znajdą Państwo bez problemu linki na światowej i europejskiej stronie e, judo. Natomiast no, Taka transmisja, jak, do jakiej my jesteśmy przyzwyczajeni z dużych imprez sportowych, to, to w tej chwili jeszcze jest chyba e, nasze marzenie jako, jako środowiska sportu.
Ale powiedz, jak myślisz, na przykład M M A, K S W wchodzi dość mocno i tam też się znajdują osoby, które trenowały judo. Czy to też nie będzie miało wpływu na przykład popularność M M A na, na, na judo?
Ciężko, e, ciężko mi powiedzieć. E, przecież w ostatnim czasie...
No wiesz, myślę o Pawlu Nastuli, tak?
Dokładnie tak, właśnie ponieważ w ostatnim czasie przecież kilku zawodników, którzy e, na tej naszej arenie K S W, ale też na, e, na światowych, e, na światowych gdzieś tam największych ringach wygrywają i wywodzą się z judo. No mimo wszystko mam wrażenie, że to jakoś, chociaż wiadomo, wszyscy wiemy, że tam właśnie ich bazową techniką jest judo, to jakoś chyba się to nie przekłada na popularyzację naszego sportu. A szkoda, bo jest to, jest to wspaniały sport i cieszy nas natomiast to, że właściwie w tej chwili prawie każdej szkole podstawowej jest sekcja judo i bardzo chętnie rodzice zapisują swoje dzieci, więc mam nadzieję, że już za kilka lat nie tylko więcej osób będzie śledziło takie właśnie duże imprezy, ale też nasze, nasze sukcesy będą dużo większe.
Dzięki wielkie.
Dzięki.